Cześć, witajcie z tej strony. Adrian z kanału Mów mi Adek. Znajdujemy się w firmie handlowej Agropol Zakrzewo. Dzisiaj mamy kolejne wydanie sprzętu, tym razem marki Pronar. Za mną przyczepa PT610 oraz rozrzutnik obornika NW161 łamane na 3. Dzisiaj będzie zawożone to do klienta, także zapraszam Was na odcinek z nowych nabytków marki Pronar. dream